Wspomnienie tamtego marcowego dnia w dwa tysiące trzecim roku wciąż wywołuje we mnie dreszcze. Za każdym razem, gdy przypominam sobie wydarzenia, które miały miejsce na starym cmentarzu Rakowickim w Krakowie, ten sam chłodny dreszcz przebiega mi po kręgosłupie. Nazywam się Stanisław Kowalski i pracowałem wtedy zaledwie od ośmiu miesięcy jako grabarz i opiekun grobów na tym świętym miejscu, gdzie spoczywają pokolenia polskich rodzin. Późna zima wciąż zostawiała swoje ślady w mieście. Topniejący śnieg tworzył małe kałuże pomiędzy kamiennymi alejkami, a przenikliwy wiatr z nad Karpat sprawiał, że suche liście tańczyły pomiędzy marmurowymi i granitowymi nagrobkami. Był czwartek, a w tym okresie roku cmentarz zamykano wcześniej. Dzień wcześniej, w szarą i melancholijną środę, pochowaliśmy panią Agnieszkę Nowak, siedemdziesięcioośmioletnią kobietę, która była bardzo lubiana w swojej dzielnicy w Podgórzu. Na jej pogrzeb przyszło wiele osób, ponad pięćdziesiąt, aby oddać jej ostatni hołd. Było normalne, że świeże groby przyciągały więcej odwiedzających w pierwszych dniach, więc nie zdziwiłem się, widząc tego czwartku wiele osób przynoszących świeże kwiaty. Sekcja, w której pochowano panią Nowak, znajdowała się w najstarszej części cmentarza, w pobliżu majestatycznych, stuletnich dębów. Był to teren zarezerwowany dla rodziny Nowaków od ponad stu lat. Całe pokolenia spoczywały tam pod nagrobkami ozdobionymi kamiennymi aniołami i misternie wykonanymi krzyżami. Spędziłem cały dzień w tej sekcji, czyszcząc sąsiednie groby, usuwając suche liście i wykonując drobne naprawy, o które poprosił mnie administrator, pan Józef Wiśniewski. W ciągu dnia odwiedzali mnie bliscy i przyjaciele zmarłej. Niektórzy pozostawali w całkowitym milczeniu, klęcząc w modlitwie, inni uprzejmie mnie pozdrawiali. Siostrzenica pani Nowak, Katarzyna, przyniosła bukiet białych kwiatów i rozmawiała ze mną o tym, jak jej ciotka była silną i niezależną kobietą, która samotnie wychowała pięcioro dzieci po tym, jak straciła męża na wojnie. Dzień upływał spokojnie, aż do późnego popołudnia. Niebo zaczynało się wcześniej ściemniać, jak to bywa pod koniec polskiej zimy, a ja szykowałem się do zebrania swoich narzędzi, łopaty, miotły, kilku szmatek i wiadra z wodą, którego używałem do czyszczenia nagrobków. Wtedy właśnie zauważyłem mężczyznę stojącego na początku głównej alei. Mężczyzna wydawał się mieć od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu lat. Był ubrany w ciemny, wełniany płaszcz i staromodny czarny kapelusz. Trzymał laskę ze srebrną rączką która delikatnie błyszczała w słabym, popołudniowym świetle. To jednak nie jego wygląd przykuł moją uwagę, lecz sposób, w jaki się poruszał. Zamiast iść wyznaczoną żwirową ścieżką, szedł bezpośrednio między grobami, stąpając po mokrej trawie z zaskakującą lekkością, jak na swój wiek. Choć miałem już kilka miesięcy doświadczenia pracy na cmentarzu, wciąż nie czułem się komfortowo, chodząc pomiędzy grobami, poza wyznaczonymi alejkami, szczególnie pod koniec dnia, gdy cienie wydłużały się między drzewami. A ten pan poruszał się z taką naturalnością, jakby znał każdy kamień tego miejsca. O, na moment spuściłem wzrok, żeby schować kilka narzędzi i gdy ponownie podniosłem głowę, nie minęło więcej niż pięć albo dziesięć sekund, mężczyzna już stał przed grobem pani Nowak, zaledwie trzy metry ode mnie. Było niemożliwe, aby w tak krótkim czasie pokonał tę odległość, zwłaszcza że musiałby ominąć kilka pomników i grobów. Zaskoczony, ale pamiętając o uprzejmości, której nauczyła mnie moja matka, pozdrowiłem go z szacunkiem. Dzień dobry, panie, i zamierzałem się oddalić, aby dać mu prywatność. Było normalne, że osoby pogrążone w żałobie wolały być same ze swoimi bliskimi. Gdy się odwróciłem, żeby odejść dyskretnie, usłyszałem niski, zachrypnięty głos: Dziękuję ci bardzo, Stanisławie. Krew zastygła mi w żyłach. Nigdy wcześniej nie widziałem tego człowieka i nie miał on żadnego sposobu, aby znać moje imię. Nie nosiłem identyfikatora. Żadna z osób, które spotkałem tego dnia, nie wypowiadała mojego imienia w obecności innych odwiedzających. Zamarłem na kilka sekund, czując dziwny chłód wspinający się po moich plecach, mimo wełnianego płaszcza, który miałem na sobie. Z lekko drżącym głosem zapytałem: przepraszam, skąd pan zna moje imię? Mężczyzna milczał, wpatrując się w świeżo postawiony nagrobek pani Nowak. Założyłem, że to daleki krewny, może ktoś, kto zapytał o moje imię innego pracownika cmentarza. Starając się zachować spokój, odpowiedziałem na jego podziękowanie. Nie ma za co, to tylko moja praca. Wtedy powiedział, nie odrywając wzroku od grobu: czekam na moją żonę. Wkrótce przyjdzie i wtedy pójdziemy razem. Rozejrzałem się, sprawdzając całą aleję i sąsiednie ścieżki. Nikogo nie było w zasięgu wzroku. O tej porze cmentarz był praktycznie pusty, z wyjątkiem kilku odległych odwiedzających w innych sekcjach. Coraz bardziej zaniepokojony zapytałem, czy pańska żona już tu jest, czy pan na nią czeka? Ponownie schyliłem się, żeby kontynuować zbieranie narzędzi, starając się czymś zająć ręce, aby ukryć narastający niepokój.
Wtedy mężczyzna odpowiedział głosem, który brzmiał, jakby dochodził z bardzo daleka. Tak, jest tu od wczoraj, odkąd ją pochowaliście. W tamtej chwili poczułem, jakby świat wokół mnie nagle się zatrzymał. Wiatr ucichł, odległe odgłosy miasta stały się przytłumionym szeptem, a intensywny dreszcz przeszył całe moje ciało. Zacząłem się oddalać, udając, że wciąż jestem zajęty swoimi narzędziami, choć serce biło mi tak mocno, że bałem się, że on to usłyszy. Kiedy w końcu zebrałem się na odwagę, by całkowicie się odwrócić i spojrzeć w stronę, gdzie wcześniej stał mężczyzna, po prostu już go tam nie było. Zniknął całkowicie, jakby nigdy nie istniał. Srebrna laska, ciemny płaszcz, kapelusz. Wszystko zniknęło bez śladu. Bez chwili wahania porzuciłem wszystkie swoje narzędzia na ziemi. Łopatę, miotłę, wiadro, wszystko leżało porozrzucane na trawie i pobiegłem jak nigdy wcześniej w życiu. Przebiegłem obok starych dębów, przez nowsze sekcje cmentarza, obok marmurowych mauzoleów bogatych rodzin, aż dotarłem do głównej bramy, gdzie znajdowała się budka nocnych strażników. Dotarłem tam kompletnie bez tchu, z nogami trzęsącymi się niekontrolowanie. Usiadłem ciężko na jednym z drewnianych krzeseł stojących przy wejściu, próbując złapać oddech i opanować się. Wtedy Zbigniew Król, jeden ze strażników, który właśnie rozpoczynał nocną zmianę, zauważył mnie i podszedł, wyraźnie zaniepokojony. Co się stało, Stanisławie? Wyglądasz, jakbyś zobaczył ducha, powiedział z autentycznym niepokojem w głosie. Między jednym a drugim, urywanym oddechem opowiedziałem mu dokładnie, co się wydarzyło. Zbigniew słuchał w milczeniu, nie przerywając mi ani razu, ale zauważyłem, że z każdą moją kolejną relacją jego wyraz twarzy stawał się coraz poważniejszy. Kiedy skończyłem opowiadać, przez chwilę patrzył na mnie w milczeniu, jakby przetwarzał wszystko, co właśnie usłyszał. W końcu, z powagą, jakiej nigdy wcześniej u niego nie widziałem, powiedział: Stanisławie, ja też widziałem tego mężczyznę. Widziałem, jak rozmawiałeś z nim tam, w sekcji rodziny Nowaków. Ale musisz wiedzieć jedno. On nie przeszedł tędy, żeby opuścić cmentarz. Brama została zamknięta dwadzieścia minut temu, a ja cały ten czas tu byłem. Nikt stąd nie wyszedł. Te słowa przyniosły mi dziwną ulgę, bo potwierdziły, że nie tracę rozumu, ale jednocześnie pogłębiły tajemnicę i lęk, który czułem.
Jeśli Zbigniew również widział tego mężczyznę, to on naprawdę istniał. Ale skoro nie opuścił cmentarza przez bramę, to gdzie się teraz znajdował? Tej nocy nie zmrużyłem oka. Leżałem w łóżku, wpatrując się w sufit i wciąż na nowo odtwarzałem w myślach każdy szczegół tego spotkania. Chrapliwy głos mężczyzny wciąż brzmiał w mojej głowie. Czekam na moją żonę. Od wczoraj tu jest, od kiedy ją pochowaliście. W kolejnych dniach starałem się dowiedzieć więcej o pani Agnieszce Nowak. Dyskretne rozmowy z panem Józefem i kilkoma starszymi pracownikami ujawniły, że była wdową od ponad czterdziestu lat. Jej mąż, Stefan Nowak, zmarł w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku w wieku siedemdziesięciu sześciu lat i został pochowany w tej samej sekcji, zaledwie kilka rzędów od grobu swojej żony. Kiedy się o tym dowiedziałem, wszystko zaczęło układać się w przerażającą całość. Mężczyzna, którego spotkałem, ten pan w ciemnym płaszczu i z srebrną laską, odpowiadał dokładnie opisom Stefana Nowaka. Elegancki mężczyzna, zawsze nienagannie ubrany, który używał laski nie z potrzeby, lecz z zamiłowania do stylu i który przez pięćdziesiąt lat małżeństwa bezgranicznie kochał swoją żonę. Pracowałem jeszcze tylko cztery dni na cmentarzu Rakowickim. W kolejny piątek złożyłem wypowiedzenie panu Józefowi, tłumacząc, że znalazłem lepszą pracę w firmie ogrodniczej w mieście. Nie miałem odwagi powiedzieć mu prawdziwego powodu, ale podejrzewam, że on, z ponad trzydziestoletnim doświadczeniem na tym cmentarzu, doskonale wiedział, dlaczego odchodzę. Nawet dziś, ponad dwadzieścia lat później, za każdym razem, gdy przechodzę w pobliżu cmentarza Rakowickiego podczas wizyt w Krakowie, odczuwam ten sam chłód przebiegający po plecach. Nie potrafię zapomnieć tej absolutnej pewności, którą wtedy poczułem, że byłem świadkiem czegoś wykraczającego poza ludzkie zrozumienie. Czegoś tak potężnego jak miłość, której nie zdołała rozdzielić nawet śmierć. Stefan Nowak czekał ponad czterdzieści lat, aby znów spotkać swoją ukochaną Agnieszkę, a kiedy w końcu do niego dołączyła na tym starym cmentarzu, przyszedł po nią, aby mogli razem odejść. Tam, dokąd podążają dusze po opuszczeniu tego świata.